Pana Komóra. No i ten sam problem, widzę kamery, ale nie w tym rzecz. Rzecz w tym jest, że przepisy kodeksu postępowania karnego mówią o rozprawie. Proszę, proszę spokojnie siedzieć, dobrze? Ja rozmawiam w tej chwili z panem, a panu udzielę głosu. I to jest posiedzenie. I tylko w przedmiocie rozprawy sąd wyraża zgodę, zezwala na utrwalanie dźwięku, obrazu, a nie na posiedzeniu, na rozprawie. I taka zgoda była. Także tutaj nie dajemy zgody na utrwalanie posiedzenia, przebiegu posiedzenia, chociaż proszę.
Proszę Wysokiego Sądu. Zostało wydane wiążące postanowienie w przedmiocie zezwolenia na rejestrowanie wizji i dźwięku. I to jest wiążące w aktach sprawy.
Gdzie, proszę powiedzieć? Gdzie? W jakiej sprawie?
W S K W Z dwadzieścia osiem przez trzynaście. Proszę sprawdzić. W protokole z piątego grudnia. Wysoki Sąd poświadcza nieprawdę o znaczeniu prawnym.
Jest?
Był wniosek nie było rozstrzygnięcia.
Stawił się przedstawiciel mediów, ja czytam protokołu, więc proszę nie komentować nieprawdy. Dariusz Komorowski, redaktor naczelny Sprawy Sądowe, który wniósł o wyrażenie zgody na utrwalanie obrazu i dźwięku z przebiegu posiedzenia.
Jestem.
Na pytanie przewodniczącego Janusz Komór wniósł o wyłączenie całego składu orzekającego z uwagi na fakt, że jego inicjatywy to, z jego inicjatywy toczy się postępowanie dyscyplinarne wobec osiemnastu sędziów S N U, w tym prezesów poszczególnych sądów, i w jego przekonaniu okoliczność ta przesądza o zasadności złożonego wniosku o wyłączenie. Po naradzie postanowił rozpoznanie sprawy w dniu dzisiejszym odroczyć celem rozpoznania wniosku o wyłączenie sędziów. Gdzie jest, gdzie jest wniosek?
Czyli do protokołu składam sprzeciw, że protokół został sfałszowany.
Dobrze, dobrze, proszę bardzo.
Protokół został sfałszowany.
Jest zapisane, będzie zapisane oczywiście. Przystępujemy do rozpoznania sprawy pana. Jakie wnioski w ogóle pan składa?
Składam wniosek o zezwolenie na rejestrowanie dźwięku i...
Już zostało odmownie załatwione.
Ja nie słyszałem, żeby Wysoki Sąd wydał postanowienie.
Przed chwilą. No to panu powtarzam, że sąd postanowił oddalić ten wniosek, ponieważ zgoda jest tylko wymagana przy rejestracji dźwięku obrazu na rozprawie, a nie na posiedzeniu. A w dniu dzisiejszym mamy posiedzenie w przedmiocie incydentalnym.
Ale mamy uchwałę.
Wysoki Sąd nie pouczył o prawie złożenia środka zaskarżenia w tym przedmiocie.
I naruszony został w związku z tym artykuł czterysta dwadzieścia pięć, paragraf jeden i trzy Kodeksu Postępowania Karnego.
I decyzja zapadła. Proszę, inne wnioski składa pan?
Składam wniosek formalny o wyłączenie całego składu orzekającego
Całego składu orzekającego.
ze względu na łamanie procedury karnej, między innymi za to, że Wysoki Sąd nie pouczył o prawie złożenia zażalenia.
Ze względu na... Aha. No. No.
Ponadto w dniu siódmego stycznia W dniu siódmego stycznia Wysoki Sąd
Tak. Proszę wolniej, żeby można było zaprotokołować.
tak,
Tak? W dniu siódmego stycznia co się działo?
w sprawie nałożenia na mnie kary, kary porządkowej grzywny w dniu trzydziestego pierwszego października dwa tysiące trzynastego roku sędziowie Izby Wojskowej Sądu Najwyższego w obecnym tu składzie również wykazali swój brak bezstronności, tolerując oczywiste popełnienie przestępstw urzędniczych przez sędziego Wojskowego Sądu Okręgowego pana podpułkownika
Tak, tak, no to było odwołanie.
Nie w tym składzie nie było.
Tomasza Krajewskiego. Ja składałem tam wniosek o wyłączenie później wszystkich sędziów Sądu Najwyższego. Akurat w tym składzie faktycznie sędziego Marka Pietruszyńskiego nie było podczas posiedzenia w dniu siódmego stycznia.
Dobrze. Nie było go. Tak, tak. Dobrze, to wszystko.
Także jest to nie wszystko. Teraz chcę uzasadnić i proszę mi nie przeszkadzać w uzasadnieniu mojego wniosku, bo to jest bardzo... Takie mam prawo. Zgodnie z artykułem czterdzieści dwa paragraf trzy Kodeksu Postępowania Karnego sąd,
Proszę pana. Pierwsza rzecz, nie będzie pan pouczał sądu i proszę krótko ograniczyć się do uzasadnienia wniosku.
sąd powinien powstrzymać się od udziału w sprawie i w związku z tym nie pouczać mnie, co mam w uzasadnieniu powiedzieć, a co nie, i nie ograniczać mojego uzasadnienia.
Proszę.
Także na posiedzeniu przed Sądem Najwyższym w sprawie nałożenia na mnie kary porządkowej grzywny wykazali swój brak bezstronności, tolerując oczywiste popełnienie przestępstw urzędniczych przez sędziego Wojskowego Sądu Okręgowego w Warszawie podpułkownika Tomasza Krajewskiego. Dokonano jedynie zmiany wysokości grzywny, mimo iż sędzia Wojskowego Sądu Okręgowego nie miał prawa kontynuowania postępowania z powodu nieprawomocnego załatwienia.
Sprawy dyscyplinarnej przeciwko sobie i odkręcili te akta, nie podając podstawy prawnej w tym względzie. Następnie poświadczyli nieprawdę o znaczeniu prawnym wbrew artykułowi pięćdziesiąt trzy paragraf jeden i dwa ustawy o Sądzie Najwyższym, że postanowienie Sądu Dyscyplinarnego Sądu Najwyższego wydane w pierwszej instancji jest prawomocne, podkreślam, prawomocne, pomimo złożonego w terminie ustawowym zażalenia z dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące trzynastego roku do drugiej instancji, czyli składu pięciu sędziów Sądu Najwyższego. Sędziowie Izby Wojskowej uchylili swoje postanowienie o przekazaniu wniosku do prezesa Izby Wojskowej Sądu Najwyższego i wydali postanowienie o pozostawieniu mojego wniosku bez rozpoznania, bez pouczenia o prawie zaskarżenia na mocy artykułu czterysta dwadzieścia pięć, paragraf jeden i trzy Kodeksu Postępowania Karnego i artykułu sto siedemdziesiąt sześć ustęp jeden Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Kolejny wniosek. Kolejny wniosek o wyłączenie sędziów z powodu poświadczenia nieprawdy zignorowano i przystąpiono do kontynuowania posiedzenia, na co mojej zgody nie było, do czasu prawomocnego załatwienia wniosków formalnych. W związku z tym w Zespole do Spraw Korespondencji Sądu Najwyższego złożyłem skargę do protokołu w dniu siódmego stycznia dwa tysiące trzynastego roku, żądając ścigania dyscyplinarnego i karnego przerażająco niekompetentnych sędziów Izby Wojskowej Sądu Najwyższego, którzy zignorowali artykuł ósmy paragraf drugi Kodeksu Postępowania Karnego w związku z wiążącym postanowieniem Izby Wojskowej Sądu Najwyższego z trzeciego lipca dwa tysiące trzynastego roku, sygnatura akt W Z czterdzieści jeden przez jedenaście, kształtującym prawo i stosunki prawne, bowiem zostałem ukarany za rzekome znieważenie sędziego z powodu rzekomo bezpodstawnego zarzutu o oczywistym popełnieniu przez niego przestępstw urzędniczych.
Ponadto sędziowie Izby Wojskowej Sądu Najwyższego zignorowali moje zastrzeżenie złożone do protokołu, iż celowo i świadomie nie doręczono mi rzekomo wniosku postanowienia Wojskowego Sądu Okręgowego w Poznaniu z siedemnastego lipca dwa tysiące trzynastego roku z, z siedemnastego lipca dwa tysiące trzynastego roku sygnatura akt K P dwadzieścia jeden przez trzynaście wydanego przez sędziego delegowanego Wojskowego Sądu Okręgowego w Poznaniu, który nie mógł przewodniczyć składowi w przedmiocie przekazania sprawy Wojskowemu Sądowi Okręgowemu w Warszawie, wbrew artykułowi sto paragraf dwa K P K, w związku z artykułem czterysta dwadzieścia pięć paragraf jeden i trzy K P K, w związku, w związku z artykułem czterysta dwadzieścia pięć artykuł jeden i trzy K P K, w związku z artykułem sześćset pięćdziesiąt pięć paragraf jeden punkt jeden K P K, sześćset pięćdziesiąt pięć paragraf jeden punkt jeden K P K. I to sądowi podlegającemu wyłączeniu w związku z wiążącym postanowieniem Izby Wojskowej Sądu Najwyższego z dwunastego lutego dwa tysiące trzynastego roku, sygnatura akt W O dwa przez trzynaście, przekazującym sprawę do Poznania i w ten sposób zostało zamknięte błędne koło bezprawia. Stronniczy sędziowie Izby Wojskowej Sądu Najwyższego, nie bacząc na swoje wiążące postanowienie sygnatura akt W O dwa przez trzynaście, wydali w dniu dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku sygnatura akt W O czternaście przez trzynaście Bez mojego udziału i wbrew artykułowi czterdzieści pięć ustęp jeden Konstytucji przeciwstawne postanowienie o przekazaniu sprawy Wojskowemu Sądowi Okręgowemu w Warszawie, przez co sędzia Tomasz Krajewski stał się sędzią we własnej sprawie i domknął on błędne koło bezprawia. Nie dość tego, w mściwy sposób karając mnie za obronę swoich podstawowych praw obywatelskich. Oczywiście nie doręczono mi postanowienia Izby Wojskowej Sądu Najwyższego jako wydanego. Oczywiście nie doręczono mi postanowienia Izby Wojskowej Sądu jako wydanego w pierwszej instancji sądowej i stronniczy sędziowie przeszli nad tym do porządku dziennego. Nie mogę dopuścić do tego, aby sędziowie Izby Wojskowej Sądu Najwyższego byli sędziami we własnej sprawie.
Wszystko?
Bowiem wcześniej
Proszę pana, uzasadnił pan wniosek i komentarz nie jest potrzebny, to nie ma wniosku.
jeszcze uzasadniam. Nie, kon, nie koniec, jeszcze nie koniec. Proszę o odczytanie mi ostatniego zdania, bo przerwał mi przewodniczący sędzia, mimo że nie powinien brać udziału w
Ja mam, ja mam
Bo ma pan się skoncentrować
postępowaniu.
trzy dni na sporządzenie
wokół
Jak?
protokołu.
uzasadnienia wniosku tylko o wyłączenie sędziów.
Słucham? Proszę odczytać ostatnie zdanie protokołu.
Będzie sporządzony.
Bowiem sędzia celowo wybija mnie, jak to się mówi, z toku myślenia.
Ale nie jest protokół podpisany ani przeze mnie, ani przez pana przewodniczącego, więc...
Proszę przeczytać, bo to już przecież.
E, nie doręczono postanowienia mm, panu. E, I stronniczy sędziowie Izby Wojskowej Sądu Najwyższego przeszli do porządku dziennego.
Nie może pan dopuścić do tego, że sędziowie Sądu Najwyższego Izby Wojskowej byli sędziami we własnej sprawie.
Aby byli sędziami we własnej sprawie, bowiem wcześniej ich przestępczą działalność, bowiem wcześniej ich przestępczą działalność ochraniał sędzia Wojskowego Sądu Okręgowego, na tamten czas delegowany do Wojskowego Sądu Okręgowego, major Tomasz Krajewski. Wniosek jest w pełni zasadny.
Dobrze. Sąd po naradzie postanowił odroczyć rozpoznanie sprawy celem rozstrzygnięcia wniosku.